Emocje, których szukasz. Zobacz, co dla ciebie przygotowaliśmy.
Mam najlepszą żonę pod słońcem.
Jego życie było idealne, ale nadszedł czas, by odkryć prawdę.
Adoptowaliśmy cię, synu. To jakiś żart?
I dzień wielkiego spotkania.
Nie mogę uwierzyć, że to naprawdę ty.
No cóż, rodziny się nie wybiera.
Synu! Jeśli masz jakieś pytania o seks, trzeba było zapytać.
Kathy Bates, Danny DeVito, Ron Livingston.
Wynocha z mojego domu.
Obcy krewni. Jutro o 20 w Pulsie 2. Ma tylko 24 godziny, by odzyskać skradzioną broń.
Usiądź przy barze z gazetą USA Today.
Jednak nastąpiła mała pomyłka.
Rzuć broń. Kim jest ten pajac? Umówiłem się na kupno broni, a on się przyplątał.
Nie każdy nadaje się na agenta. Eugene Levy,
Nigdy nie zapomnę tej twarzy.
Samuel L. Jackson w komedii Ja Twardziel. Jutro o 22 w Pulsie 2.
Będziesz dryfować, niezdolny pozostać na lądzie dłużej niż jeden cykl słońca.
Nowy serial.
Gonisz za czymś, czy raczej uciekasz?
Daj się porwać w wir przygody.
Zabij go. To mój dar dla ciebie, moja klątwa.
Sindbad w sobotę i niedzielę od 10 w Pulsie 2 po dwa odcinki. Oto historia pełna przygód,
Podejrzewamy, że jesteś szpiegiem.
zwrotów akcji i tajemnic przeszłości, które są na wyciągnięcie ręki. Przygody młodego Indiany Jonesa już w weekend o 12 w Pulsie 2.
Rano znalazła go sprzątaczka.
W kolejnym odcinku CSI.
Zwykle znajdujemy coś we krwi, ale na krwi? Połknął żeton i próbował się ratować? Poprosimy o listę zawodników. Innym graczom nie musiało się to podobać. Sugeruje pan, że ktoś zabił Adama? Chcę pobrać próbkę twojego DNA. Krew, replika. Zdziwisz się.
CSI Kryminalne Zagadki Las Vegas w niedzielę o 20 w Pulsie 2.
735? Wymarzona waga?
To wszystko w programie Emocje, których szukasz. Do zobaczenia za chwilę.
Rzęsy niczym skrzydła motyla. Nowa maskara False Lash Wings Midnight Blacks. Objętość od nasady aż po końce. Szeroko rozpostarte, podkręcone, wydłużone. Rzęsy w kolorze głębokiej czerni. Nowa maskara False Lash Wings Midnight Blacks od L'Oréal Paris.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Już zadziałał!
Nasivin. Szybko udrożnia nos. Działa już po 25 sekundach.
Odkryj maksymalnie nasycone i intensywne kolory Twoich oczu i ust dzięki nowej technologii True Color od Avon. Przedstawiamy nową szminkę Doskonałość absolutna z kompleksem Color Complete, który łączy bogactwo barw i ochronę. Sięgnij po zachwycające kolory, aby Twoje usta wyglądały zdrowo i pięknie. Avon. Piękno jest w Tobie.
Tina zmienia się dla Ciebie. Zupełnie nowe strony i absolutna nowość książeczka z przepisami czytelników. W każdym wydaniu Wasze przepisy, aż 16 dodatkowych stron. W tym numerze 21 przepisów na tanie dania obiadowe oraz hit numeru przepis pani Alicji na tort walentynkowy. A w Tinie jak być piękną. Modowe przeboje, które wysmuklą sylwetkę oraz uwodzicielskie makijaże w stylu gwiazd. Super temat. Specjalnie na walentynki miłosny sennik. Nowa Tina i absolutna nowość książeczka z przepisami czytelników już w kioskach. Tylko złoty 40.
Większość dolegliwości łatwo rozpoznać, ale chora wątroba nie zawsze daje znać o sobie. Różne czynniki mogą prowadzić do jej uszkodzeń. Essentiale Forte to lek, a nie suplement diety. Dzięki wysokiej zawartości fosfatydylocholiny pomaga zregenerować komórki wątroby. Nowość Essentiale Max na uciążliwe dolegliwości wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Twoje pieniądze są na nisko oprocentowanej lokacie? Niepotrzebnie. Teraz w Getin Banku lokata 3,5% na 6 miesięcy dla nowych środków. Getin Bank.
W zimowej fabryce Nestea dbamy o to, żeby ta zima miała niepowtarzalny smak. Jego sekret tkwi w śliwkach i sposobie, w jaki je przyrządzamy. Nestea zimowa śliwka. Do picia na zimno i na gorąco.
Proszę pani, meble bez VAT w Black Red White. Tylko od 7 do 11 lutego meble pokojowe, sypialnie, jadalnie, kuchnie i materace taniej o wartość podatku VAT. Szczegóły na brw.com.pl. Meble Black Red White.
Tobie nie można się oprzeć.
Nigdy nie wiem, jak cię ugryźć.
Ale i tak nie zamieniłbym cię na nic w świecie.
Tej rumianej bułki, soczystej wołowiny, kruchej sałaty, chrupiącej cebulki, tajemnicy pysznego sosu. Razem z najlepszymi frytkami, jakie znasz, i orzeźwiającym napojem, teraz to wszystko w twoim ulubionym McZestawie Big Mac za jedyne 10 zł z książeczką rabatową McDonald's.
Mam katar.
Śpij, kochanie, ja się tym zajmę. Zaraz coś poradzimy. Zobacz, mam taki plasterek. Aromactive odetka ci nosek i katar cię w nocy nie obudzi.
Olejki eteryczne zawarte w plastrach Aromactive szybko udrożniają zatkany nos. Działają do 8 godzin, więc dziecko spokojnie przesypia całą noc.
I rodzice też.
Plastry Aromactive można bezpiecznie stosować już od 3. roku życia. Aromactive. Swobodne oddychanie przez całą noc.
Activia. Uśmiechnij swój brzuch od rana.
Najlepiej zacząć dzień z uśmiechem.
Ale kiedy od rana jestem w biegu, nie zwracam uwagi na to, co jem.
To nie jest dobre. Dlatego dbam o siebie i na śniadanie jem nową Activię pełne ziarna.
Jest pyszna i pożywna.
I jak to Activia? Sprawia, że czuję się dobrze w środku.
Activia to jedyny jogurt z bakteriami Actiregularis, które docierają do jelit w dużej ilości.
A co najważniejsze, Activia pomaga dbać o zdrowe trawienie. A kiedy twój brzuch się uśmiecha,
ty też zaczynasz dzień z uśmiechem.
Nowość pełne ziarna. Activia. Dobre samopoczucie bierze się ze środka.
Nawet największe umysły może przyćmić grypa i przeziębienie. Holigrip Max, rozpuszczony w gorącej wodzie, pozwala zwalczyć 5 głównych objawów przeziębienia i grypy, a dzięki maksymalnej sile w jednej dawce znów możesz być sobą. Holigrip Max, pokonaj przeziębienie, zachowaj jasność umysłu, a wieczorem weź Holigrip na noc i obudź się zdrów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zobacz, to mój bank w telefonie. Fajna sprawa. Na przykład taka opłata za prąd. Nic prostszego. Sprawdzam stan konta. Oho, środków brak. Ale to nic. Przelewam z oszczędnościowego na konto Direct i jednym palcem w mikroułamek sekundy z samego serca Puszczy Pierwotnej w Białowieży płacę za prąd. Proste.
Życie lubi zaskakiwać, ale nie mobilnych w ING Banku Śląskim. Otwórz konto Direct i bankuj za darmo przez telefon.
Oto ból. Ból bywa czasem tępy lub rwący. Dziś jest uporczywie pulsujący. I tu pomaga Metafen, który łączy dwa sposoby walki z bólem. Paracetamol szybko blokuje jego odczuwanie. Ibuprofen zwalcza jego źródło, stan zapalny. Jak widać, ból jest bez szans.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.